Jedno jabłko z wieczora trzyma cię z dala od doktora. To bardzo mądre przysłowie. Polskie sadownictwo tak naprawdę powstało w piętnastym wieku za czasów królowej Bony. W Polsce głównymi odmianami uprawianymi są przede wszystkim Idared, Jonagoldy i Szampion, ale nie wolno nam zapominać o takich odmianach jak Ligol, Gala czy Golden, ponieważ stanowią one spory procent produkcji. Uprawy sadownicze głównie znajdują się w województwie mazowieckim i wynoszą one czterdzieści pięć procent. Znaczący odsetek sadów znajduje się również w województwie łódzkim, lubelskim i świętokrzyskim. Polskie sadownictwo wciąż bardzo mocno się rozwija i zmienia. Niegdyś najbardziej popularną odmianę Idared wysyłaliśmy do naszych wschodnich sąsiadów, czyli Rosji. W tym momencie sadownicy sadzą nowe sady, między innymi takie odmiany jak Gala czy Prince. I nastawiamy się głównie na rynki europejskie oraz Bliski Wschód.
Praca sadownika wymaga dużej wiedzy i doświadczenia.
Wielu sadowników jest z pokoleń na pokolenia. To bardzo ciężki zawód. Tutaj praktycznie w ogóle nie ma urlopu. Począwszy od okresu zimowego, kiedy są wykonywane takie prace jak cięcie sadu czy wygarnianie gałęzi, w okresie wiosennym, kiedy są wykonywane prace agrotechniczne chroniące sady przed szkodnikami i chorobami, należy pamiętać też o pszczołach. Są one niezbędnym i nieodłącznym elementem polskiego sadownictwa. To dzięki nim mamy owoce na drzewach. Polscy sadownicy bardzo często korzystają z pomocy tych bardzo pracowitych owadów. Niestety anomalia pogodowe, które występują w Polsce, bardzo niekorzystnie wpływają na owoce. Sadownicy w walce z anomaliami pogodowymi takimi jak przymrozki czy grad czy susza stosują różne rozwiązania, między innymi siatki przeciwgradowe, zraszanie antyprzymrozkowe czy nawadnianie sadów. Jest to niezbędny element, aby móc wyprodukować wysokiej jakości owoce. W lato sadownicy nie mają urlopu. Wykonują cięcia letnie, aby doświetlić odpowiednio owoce, by były smaczne i zdrowe. W okresie jesiennym sadownicy mają najwięcej pracy, ponieważ mamy zbiór, przygotowanie odpowiednich obiektów chłodniczych i przechowalniczych dla owoców.
Sadownicy są ekspertami w kwestii przechowalnictwa jabłek. Dzięki wiedzy i technologii owoce mogą być przechowywane ponad rok.
Sadownicy stawiają na nowe technologie i w tym momencie inwestują w fotowoltaikę. Polska nie tylko produkuje najwięcej jabłek w Europie, ale są one również najsmaczniejsze i najzdrowsze. Jabłka idealnie wpisują się w zdrowy tryb życia.
Jabłko zawiera witaminę C, węglowodany, błonnik oraz antyoksydanty. W stu gramach mamy tylko pięćdziesiąt trzy kalorie.
Jabłka to bomba witaminowa i powinny gościć w każdej diecie Polaka. Lekarze bardzo często zalecają jeść codziennie jedno jabłko, aby uchronić się przed niektórymi chorobami. Jabłka nie tylko podnoszą odporność, ale i również poprawiają wygląd, wpływają bardzo korzystnie na cerę i kości. W Europie produkujemy najwięcej jabłek i są one najsmaczniejsze, ale niestety nie spożywamy ich zbyt dużo.
Na początku obecnego wieku przeciętny Polak spożywał około dwudziestu czterech kilogramów jabłek. Obecnie to zaledwie około trzynaście kilogramów. Polskie jabłka dbają o Twoje lepsze życie i zdrowie.